Siemanko wszystkim. 20 grudzień, a ja jestem na działce i co? Wygrzewam wędzarnię. Będziemy dzisiaj wędzić. Priorytet to, tak jak mówiłem, dobrze wygrzać wędzarnię. Ładnie ją wygrzejemy. Później wsadzimy wsad. Zaś będziemy wsad wygrzewać. Jak już ładnie wyschnie, oczywiście będę pokazywał to. Zaczniemy prawdziwe wędzenie. Dobra, lecimy. Temperaturka już rośnie. Co jest też ważne, wygrzewamy tym drzewem, którym będziemy wędzić, czyli w moim przypadku jest to jabłoń i śliwa. No, ale można też każdym liściastym, znaczy każdym, w większości liściastych. Ale ja zawsze wygrzewam tym samym drzewem, którym będę wędził. Poczekamy, aż się ładnie rozpali, wyżarzy i będziemy wysuszać i wygrzewać moją wędzarnię. Zawsze sobie pościelę albo folię, albo papier pergaminowy. Potem się to łatwiej czyści i sprząta. Dobrze, przymykamy i niech się wygrzewa. Wsad wsadzony, ale to tak upchnąłem. Mówię wam, jeszcze mam dwa łódka i nie wiem, czy je zmieszczę. I patrzę, czy gdzieś nie styka się z drzewem, bo się nie dowędzi. Tu jeszcze minimalnie ta wołowinka. O, teraz będzie git. Co tu mamy? Jakaś słoninka, boczków, trochę szynki, kiełbaska. Dobra, niech się teraz ładnie przyzwyczai do tej temperatury. Może te łódka gdzieś tu jeszcze upchnę. Dobra. Na razie jak najmniej dymu. Sam żar. Niech się wygrzewa jeszcze. Przesunąłem sobie wędzarnię, żeby widzieć przez okno termometr. Nie będę musiał latać tam dookoła, bo zawsze ją miałem tam z tyłu. Musiałem co chwilę latać, czy temperatura jest ok. Ja tu sobie będę siedział, oglądał sobie telewizor i spoglądał na termometr wędzarni.
40 stopni. Ale zobaczcie. Widzicie? Kiełbasa była niby sucha, a jeszcze wyszły bąble. Więc trzeba to jeszcze dobrze wysuszyć. Nie zamykam jeszcze, nie wędzę, tylko przymknę tak i niech się suszy. O, jak się ładnie wszystko osuszyło. Zobaczcie. Dobra, teraz zaczynamy wędzenie. Suchutko, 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 suchutko. Jedziemy z tym koksem. O, Mesio, pies mój, lubi tu przychodzić na działkę ze mną. Zobaczymy, jak tam moje pszczółki. Moje pszczółki śpią. Czekają na wiosnę. Ale się dzisiaj pogoda zrobiła. Kurde, patrzcie, jak słonko zaczęło świecić. Masakra. Super. Pierwsza godzinka wędzenia. Kiełbaska już nabiera kolorów. Moje łódka, które ledwo tu upchnąłem, też zaczynają dostawać koloru. No nic, jedziemy dalej. Zobaczymy. Temperatura 50, no prawie 50. Tak staram się trzymać 50, 55, pod 60. Jak to wygląda po 2 godzinach. Kiełbaska już się elegancio zaczyna robić. Udka też fajne, wołowinka. Wołowinka będzie musiała troszkę dłużej powisieć, ale kiełbaski, patrzcie na to. Oj, ta będzie niedługo <laughs> zjedzona przeze mnie i przez mojego psa. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. 3 godzinki wędzenia minęły. No, ta kiełbaska będzie za chwilkę do skosztowania. Ale patrzcie, jak już udka i ta wołowinka. O kurde, jaki to już jest kolor. O Jezus, jak ja to lubię. I tam widzę, słoninka już elegancko dochodzi. Super. Super. Jak na razie to jestem bardzo zadowolony. Temperatura, na jakiej wędzę, to jest... Staram się trzymać tak 50. Może być 55, ale ogólnie tak 50 jest super. No mówię, kiełbaska jeszcze myślę, że z godzinkę i będzie git. Reszta to jeszcze musi się trochę powędzić niestety, ale ja tu zostaję i wędzę, aż się uwędzi. Dobra, czekamy dalej. A wam powiem, że pogody to co lepszej dzisiaj nie mogłem wymarzyć na wędzenie. Rewelacja. Rewelacja. Może nie na Bałtyku, ale na Śląsku. <laughs> 3,5 godziny wędzenia. Ja myślę, że kiełbasa będzie już chyba git. O kurde, ale ładna, ja pierdziule. Zaraz będę kosztował tą z dołu. Ta będzie do zjedzenia. Panowie i panie, petardinho. Normalnie pycha. Wędzarnia Toko. Nie to, żebym reklamował, ale mamy już ją trzeci rok. I kurde, naprawdę się sprawdza. No, wędzi ok, więc nie ma się do czego przyczepić. Ostatnio mi termometr walnął. Znaczy walnął, no pokazywał plus 40 <laughs> tydzień temu. Wiadomo, że nie tak. Napisałem do firmy i nie było problemów, odesłali mi nowy, który jest tutaj, więc jak najbardziej jestem na tak. 5 godzin wędzenia za mną. Kiełbaskę, jak żeście widzieli na filmie, wyjąłem wcześniej. Reszta jest pięknie uwędzona. Oleż to się uwędziło dzisiaj, o Jezus. I ładnie zapiekło, tak jak chciałem. Zawsze tą piątą godzinę to tak przypiekam na 60 stopni. Ale słonina to widzę jest, oj, petardinho. Jaka słoniutka pycha. O Jezus, pycha. Dobra. Co by nie gadać, pięknie się uwędziło, tak jak chciałem. Zapiekło, zobaczcie, jakie to są kolory. Uj, to będzie mega. Czyli wiem, co jem. Dziękuję wszystkim bardzo za uwagę. Pozdrawiam, wesołych świąt, trzymajcie się, hej.